Moją absolutnie ulubioną historią związaną z Oblivionem jest ta, w której Sir Patrick Stewart został wybrany do roli Uriela Septima. Bethesda wręczyła mu 90-stronicowy opis postaci, wyjaśniający jej charakter, tło, motywację i nadzieję. Obawiali się jednak, że Sir Patrick Stewart negatywnie na to zareaguje i powie: przesadziliście, serio oczekujecie, że to wszystko przeczytam? Ale aktor był zachwycony, mówiąc, że to najlepsze przygotowanie, jakie kiedykolwiek otrzymał i że chciałby, żeby więcej firm tak robiło. Szkoda tylko, że jego postać umiera w tutorialu. Remaster The Elder Scrolls 4 Oblivion zadebiutował tylko kilka dni temu, a już jest on ogromnym sukcesem, gdzie w piku na Steamie w tę grę grało aż 190 tysięcy osób, podczas gdy w mocno reklamowanym Avowed ta liczba była już o wiele mniejsza. I jeśli jakiś inwestor z Ubisoftu spojrzałby na te liczby, to przekaz byłby jasny. Nie ma sensu robić nowych marek, trzeba trzepać remastery do usranej śmierci, jak to Sony z The Last of Us. Jeśli jednak przyjrzymy się bliżej marketingowi Obliviona, to szybko zauważymy, że osoba, która zdecydowała się na takie, a nie inne podejście, miała naprawdę głowę na karku. Zamiast wydawać miliony na promocję, to zdecydowali się zrobić tę grę po cichu, bez fanfarów i z jednodniowym wyprzedzeniem poinformować fanów, że ta gra wyjdzie jutro. Ale od początku. Zacznijmy od analizy otoczenia, w którym znajdowała się ta gra. Bethesda w ostatnich latach może pochwalić się jedynie Falloutem 76 i Starfieldem. I obie te gry zostały negatywnie przyjęte przez graczy. Pierwsza była oparta o stary już silnik Creation Engine, który miejscami sobie nie radził i pachniał zapachem drewna tak bardzo, że można by na nim zrobić dobre whisky. Z kolei Starfield miał wypełniać obietnicę złotoustego Todda, a okazał się być niedokończonym produktem z pustymi planetami i martwymi miastami. Po dwóch średnio udanych grach Bethesda potrzebowała czegoś, co będzie obiektywnym sukcesem. Problem w tym, że premiera Elder Scrolls 6 jest w nieokreślonej przyszłości, powiedziałbym za jakieś 2 lata. A budżet jest potrzebny zarówno na samą grę, jak i na udobruchanie państwa z Microsoftu, tak by pozwolili Bethesdzie w spokoju dopracować ich największą dotychczasową produkcję. Dlatego ich oczy padły na dwie dotychczasowe gry stworzone na tym samym silniku. Z jednej strony Fallout 3, a z drugiej The Elder Scrolls 4 Oblivion. Oczywiście ani ja, ani wy nie mieliśmy o tym pojęcia i nawet jedna osoba na Reddicie napisała, że nie ma sensu robić remastera Obliviona i nawet dostała pokaźną ilość lajków. Oj, źle się ten komentarz zestarzał. A gracze, którzy wiedzą, czym jest Oblivion, dzielą się według mnie na dwie grupy. Nie, czekaj, spróbuję jeszcze raz. A gracze, którzy wiedzą, czym jest Oblivion, dzielą się według mnie na dwie grupy. Pierwsza to osoby, które wiele lat temu ogrywały oryginalną grę i teraz ekscytują się tym, że mogą cofnąć się do wspomnień sprzed lat. Myślę, że dla kogoś takiego to pozycja obowiązkowa. Tyle razy Bethesda wypuszczała już Skyrima, a poprzednie części były gdzieś z tyłu zapomniane, pomimo że widziałem komentarze osób, które twierdziły, że Oblivion na głowę przebija swojego następcę. W końcu mamy okazję się o tym przekonać w takim obrazie, jaki gracze z tej pierwszej grupy widzieli oczami wyobraźni. Drugą grupą są osoby, które nigdy nie miały styczności z The Elder Scrolls 4, ale znają tę grę z ogromnej ilości memów, które przeszły już do historii. Gra jest bardzo znana z aktorów głosowych mylących się w kwestiach,
Imperial Legion compound and the temple all on the same night. Wait a minute, let me do that one again. I heard that the
postaci zachowujących się w dziwny sposób
What can I do for you? You too.
i tej memicznej sceny.
Your money or your life. Good choice. Take it. It's worthless to me anyway.
Może i trafiłeś na któryś z tych memów, ale nawet nie zdawałeś sobie sprawy z tego, że właśnie z tej gry pochodzą. I to okaże się kluczowym elementem naszej historii, bo w końcu, mając te wszystkie informacje, możemy przejść do analizy marketingu The Elder Scrolls 4 Oblivion, a raczej jego braku. Prześledźmy, jak to wszystko wyglądało od pierwszego dnia, 21 kwietnia. Na platformę X wlatuje tajemniczy post informujący o jutrzejszym live'ie. Ludzie są w szoku, bo nikt nie podejrzewał, że coś takiego w ogóle się dzieje. To zaskakujące, że Bethesdzie udało się utrzymać tę grę w sekrecie aż od 2021 roku. Insomniac Games mogłoby się od nich uczyć. Oczywiście powstaje wielka ilość informacyjnych TikToków, a wśród nich ten wiralowy mem, opierający się na przypuszczeniu, że ktoś miał wystawić posta dotyczącego Elder Scrolls 6, ale źle postawił kreskę i wyszło mu 4, co spowodowało wyścig z czasem, w którym Bethesda musiała w ciągu kolejnych 24 godzin zrobić jakiś remaster. Jest to absurdalne, ale też strasznie podobne do tego kultowego mema i nasz mózg działa w taki sposób, że widzimy inną wersję tego samego mema, czujemy dopaminkę, jest git. 22 kwietnia. Rusza machina reklamowa, na każdy duży kanał growy trafia trailer tes Oblivion, a na kanale Bethesdy zbiera on ponad 2 miliony wyświetleń. I teraz najlepsze, od tego momentu gra już jest dostępna wszędzie. Jeśli zobaczyłeś ten trailer, to znaczy, że możesz zagrać w Obliviona na swojej platformie. A na Xa trafia jeszcze kilka postów od Bethesdy, no i tyle. Można powiedzieć, że to dosyć mały marketing jak na grę, w którą tylko na Steamie grało 190 tysięcy osób w piku. Otóż nie, moi drodzy państwo, bo tutaj pałeczkę przejmują gracze. Pamiętacie, jak wspominałem memiczność tej gry? Social media już są pełne porównań i analiz. Czy memy z pomyłkami aktorów zostały załatane? Czy ciągle można okraść złodzieja? W czym leżą poprawki w porównaniu do oryginalnego Obliviona? A jakby tego było mało, to jeszcze w ramach Inside Joke'u Bethesda w edycji Deluxe wypuściła zbroję dla konia, co jest bezpośrednim odniesieniem do czasu, gdy to samo zrobili w Oblivionie, sprzedając zbroję konia za $2, co uznaje się też za początek mikrotransakcji w grach. Było to odważnym ruchem, bo gdyby gra okazała się być flopem, to ta zbroja konia byłaby Pstryczkiem w nos. Uwierzcie lub nie, w każdej grze z kreatorem postaci pełni on istotną rolę przy sukcesie gry. Możecie albo olać sprawę jak Avowed, albo oddać kontrolę w ręce graczy, tak jak to zrobił Oblivion. W dobrze zrobionym kreatorze gracze spędzają godziny, dlatego taka gra jak inZOI wypuściła demo, w którym jest właśnie sam kreator postaci. Nie inaczej jest w przypadku Obliviona, bo tutaj gracze mogą tworzyć naprawdę brzydkie postacie. Nic cię nie ogranicza, do tego stopnia, że twoja postać może wyglądać tak, albo tak, albo też tak. Wkrada się tutaj kompetytywny duch artyzmu, gdy kolejne osoby prześcigają się w tym, jak brzydką postać udało im się stworzyć, albo jak ładną. Bethesda podjęła świetną decyzję, z jednej strony zostawiając większość bugów i błędów, a z drugiej dodając od siebie pokaźną ilość poprawek. Przyznaję bez bicia, że Oblivion wygląda bardzo dobrze, a miejscami nawet lepiej od Avowed pod kątem czystości fizyki, animacji i graficznego przedstawienia świata. No i postaci niezależne, pomimo dziwnych zachowań, są w stanie poruszać się w mieście już w dniu premiery. Nigdy nie sądziłem, że w grze będzie to plusem. Dzięki temu cieszy nas zarówno odkrywanie nowości, jak i przeżywanie tych kultowych, komicznych momentów, z których gracze znają tę grę. Moim problemem jest to, że nawet jeśli ja rozumiem jakieś pojęcie, to nie do końca potrafię je wytłumaczyć, więc jeśli to pojęcie z tytułu nie jest jeszcze jasne, to na tym właśnie polega organiczność marketingu The Elder Scrolls Oblivion. Zamiast starać się zareklamować grę jako całość i usilnie przekonać graczy, że ich produkcja jest dobra, Bethesda skupiła się na silnych stronach tej gry z nadzieją, że gracze sami zechcą tę grę rozpromować. I można się kłócić, że jedynym, co pozwala na taki marketing, jest renoma marki i w tym leży cały sukces. Jeśli ktoś tak sądzi, to muszę się nie zgodzić, bo organiczny marketing może działać niezależnie od rozmiaru gry. W końcu Among Us był bardzo mało popularną grą, aż gracze nie postanowili komunikować się na Discordzie. Getting Over It również opierało swój organiczny marketing na sfrustrowanych reakcjach graczy. To oczywiście tyczy się nie tylko gier. Jeśli chcesz w swojej grze, filmiku lub czymkolwiek dodać organiczny marketing, to musisz sobie odpowiedzieć na jedno, ale to ważne pytanie. Ile fragmentów twojej twórczości ktoś chciałby przesłać dalej? Im więcej przykładów przychodzi ci do głowy i im silniejsze są, tym większa szansa na to, że marketing zadziała. Branża jest też pełna odwrotnych sytuacji, w których ktoś celował w organiczny marketing. Jako przykład przychodzi mi do głowy High on Life, stworzone przez twórców Ricka i Mortiego. Z jednej strony przez swój absurdalny humor osiągnęła znaczący kopniak na start, ale z drugiej ten entuzjazm szybko opadł, gdy okazało się, że w większości ta gra to po prostu oczekiwanie na kolejny memiczny moment, a sama gra nie ma już tak wiele do zaoferowania. Więc nawet jeśli decydujesz się na organiczny marketing, to musisz być pewien, że gdy kurz opadnie, będziesz ciągle miał coś do zaoferowania. A Oblivion, jak już wcześniej wspomniałem, ma jedną z lepszych historii w serii The Elder Scrolls. Jestem w stanie sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby Bethesda zdecydowała się na taki tradycyjny marketing. Hype na grę byłby może odrobinę większy i porównania grafik na TikToku zaczęłyby się już przed premierą. W wywiadzie jeden z deweloperów powiedziałby, że są dumni z progresywności i inkluzywności ich gry. Nie oszukujmy się, takich deweloperów w studiach Microsoftu jest na pęczki, bo sam Microsoft ma zestaw reguł, które wymuszają tę inkluzywność, progresywność i tak dalej. Gracze jeszcze przed premierą zauważyliby, że Bethesda zamieniła wybieranie mężczyzny i kobiety na budowę ciała A i B. Gra dostałaby za to znaczącą ilość hejtu z graczami doszukującymi się kolejnych progresywnych zmian. Tym bardziej, że mod, który przywracał starą mechanikę z oryginalnego Obliviona, czyli wybieranie mężczyzny i kobiety, a nie ciała A i B, został szybko zbanowany na stronie Nexus Mods. Dopiero po fali oburzenia związanej z tą decyzją, w efekcie Damage Control został on przywrócony. A Nexus Mods oczywiście na prędce wymyśliło wytłumaczenie, że to nie było spowodowane tym, jaki jest ten mod, tylko tym, co robił użytkownik. Rzekomo. Nie zabrakło oczywiście komentarzy o tym, że przecież typ ciał nie ma znaczenia dla rozgrywki. Czyli tradycyjnie. Ktoś stracił czas, żeby wprowadzić coś, co nie ma znaczenia, ale to jeśli ty komentujesz, to ty jesteś tym złym. I jeśli chcesz zrobić moda, który to przywróci do oryginału, to dostajesz bana. Tym bardziej, że jeden z questów w tej grze dosłownie inaczej rozgrywa się w zależności od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Przed premierą byłoby o wiele więcej przestrzeni na takie przemyślenia i takie problemy. A publikując Oblivion Remaster tego samego dnia, istnieje znacząca szansa na to, że tego typu tematy przelecą pod radarem, zakopane pośród faktów, bugów i analiz. A jako że przeleci to pod radarem, to przy premierze The Elder Scrolls 6 Bethesda będzie w stanie zrobić dokładnie to samo i jak wtedy powiesz coś negatywnego na ten temat, to od razu usłyszysz komentarz, ale oni tak zrobili w Oblivionie i wszyscy tę grę chwalili. Ale w tej całej historii jest też smutny wątek, a jest nim Skyblivion. Grupa moderów targnęła się na odtworzenie czwartej części The Elder Scrolls na silniku piątki. Premiera była planowana na rok 2025, ale wraz z wydaniem remastera motywacja twórców może opaść, chociaż Bethesda wydała oficjalne oświadczenie, że w żadnym wypadku nie planuje anulować tego fanowskiego projektu. Nawet wysłali twórcom Skybliviona po darmowym kluczyku do remastera Obliviona. Możemy mieć różne opinie na temat Bethesdy i ich gier, ale w tym wypadku podjęli oni dobrą strategicznie decyzję w oparciu o mocne strony tes Oblivion. I to bardzo fajnie, bo coraz rzadziej widuje się przemyślane decyzje, zastępowane często poczuciem wyższości i brakiem szacunku do materiału źródłowego. Dlatego z wielką niecierpliwością czekam na to, co pokaże nam kolejna część The Elder Scrolls. Jestem ciekaw waszej opinii na temat organicznego marketingu, dlatego komentarze są wasze. A jeśli spodobał ci się ten materiał, to zawsze możesz zostawić łapkę w górę. Dzięki za obejrzenie tego materiału, życzę wam dobrej zabawy w świecie Obliviona, a Toddowi Howardowi przesyłam buziaczki. Na razie, cześć cześć!
May you rest in peace.